Hej Navcia, mam pytanko. Czy ty lubisz zasnąć, oglądając TikToki? Tak, Slity, a co? Często zasypiam, bo wysyłasz mi w DM-ach reklamy o 3:00 w nocy. Już drugi raz? Przepraszam. Ej, dobra, poczekajcie, zobaczę. O, faktycznie. 16 grudnia. W Torli znajdziesz idealny prezent i dodatki do prezentów. To jest w DM-ie do Slity.
Have a holly jolly Christmas. XOXO, Gossip Girl.
Dobra, a druga? Upał? Zrób to po swojemu. Ja jeszcze podróby Sol de Janeiro jej wysłałam. To było dzisiaj, no. O Jezu, przepraszam. Jakbym ci jeszcze kiedyś coś wysłała, co nie będzie śmieszne, to pewnie spałam.